Cześć dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z tagiem pod tytułem Mój zwierzęcy przyjaciel. Dzisiaj przedstawiam Wam mojego królika, jak możecie tutaj zobaczyć. Ja ją już tutaj puszczam, żeby sobie biegała po łóżku, bo nie lubi za bardzo siedzieć w jednym miejscu. Pewnie będzie tutaj latać w tle. A teraz przejdźmy do pytań, które są w tagu. Tak więc już tutaj sobie w telefonie włączam pytanie, które mam zapisane. Tak, pierwsze pytanie. Jak nazywa się Twój zwierzak? Mój zwierzak nazywa się Sali. Kolejne. Jakie to zwierzę, jakie jest rasy? Jak mogliście przed chwilą zobaczyć, jest to królik. Pan w sklepie zoologicznym mówił, że jest to królik rasy miniaturowej po prostu. I cóż, pozostaje mi jedynie uwierzyć jemu na słowo i mieć nadzieję, że nie urośnie mój królik do rozmiarów hodowlanego królika. Kolejne pytanie. Jak długo jest już z Tobą? Więc Sally jest generalnie z nami dość krótko, ponieważ kupiłam ją 3 grudnia i jest to, mamy już luty 14, więc jest z nami ponad 2 miesiące. Jak znalazł się w Twoim domu? Więc nie mam tutaj żadnej historyjki, po prostu kupiłam królika w sklepie zoologicznym i tyle w sumie. Nic więcej nie mogę tutaj powiedzieć. Ile ma lat? Ona ma mniej więcej około 4-5 miesięcy, tak ciężko mi jest dokładnie powiedzieć, bo nie znam dokładnej daty jej urodzenia. Co jest dziwnego w charakterze Twojego zwierzaka? Więc przede wszystkim dziwne jest to, że ona czasami po prostu skacze jak, nie wiem, jak możecie to zobaczyć, lata w tą i z powrotem, nie wiem, o co jej chodzi. Czasami ma tak, że biegnie, biegnie, biegnie i nagle skoczy, odwróci się w skoku i biegnie dalej. Taką charakterystyczną i dziwną rzeczą przede wszystkim jest to, że ona doskonale wie, że nie może załatwiać na moim łóżku, że jeżeli biega po pokoju, czy na łóżku właśnie spuszczona, to potrafi zejść sama z tego łóżka i wejść do klatki, gdzie ma swoją wydzieloną część toaletową, że tak to ujmę. A ona mimo wszystko czasami właśnie jak jest na łóżku, nie zejdzie do tej klatki, nie pójdzie tam. Zrobi sobie siusiu tutaj u mnie na pościeli i po chwili już pyk, siedzi w swojej klatce, więc to jest trochę dziwne, nie wiem, czy ona chce w ten sposób coś przekazać, nie mam pojęcia, ale próbuję ją tego uczyć i w sumie idzie nam to coraz lepiej. Muszę Wam jeszcze tutaj a propos tego sikania powiedzieć, że jestem w trakcie przygotowywania jej kuwety poza klatką, żeby miała takie miejsce właśnie w pokoju, gdzie może sobie podejść i się spokojnie <laughs> załatwić. Dobra, kolejne pytanie. Najmilsze wspomnienie z Twoim zwierzakiem. Więc ja ją mam dopiero trochę ponad 2 miesiące i ciężko jest mi wybrać takie najmilsze, bo no cóż, wszystkie <laughs> dotychczasowe wspomnienia są naprawdę fajne. Teraz, jak możecie zobaczyć, ona jest już dość spora. Ja ją kupowałam, była naprawdę malutka, taka mała puszysta kuleczka i Jak ją brałam wtedy na zewnątrz z klatki, to tak sobie siedziała i powoli wszystko rozglądała się, tak trochę niepewnie kickała, a teraz tutaj już lata, po prostu czuje się jak u siebie. <laughs> Kolejne pytanie. Jak nazywasz swojego zwierzaka? Więc ja generalnie nie mam dla niej żadnego specjalnego zdrobnienia ani nic w tym stylu. Mówię po prostu Sali na nią i to jest po prostu Sali. Mój chłopak czasami może nie tyle ją nazywa w ten sposób, co do niej woła, że ja mówię Sali, a on do tego dopowiada kopyto ci wali i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o takie powiedzonka do niej, na nią. Nie wiem, jak to w sumie tu konkretnie określić, ale tak to właśnie wygląda. I cóż, żadnego innego zdrobnienia nie mam, po prostu Sali i tyle. Ostatnie już pytanie, co Twoja relacja z Twoim zwierzakiem dla Ciebie znaczy? Więc naprawdę ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie. Sama nazwa wskazuje tagu mój zwierzęcy przyjaciel, jest to Sali, mój królik jest moim przyjacielem i po prostu, cóż, naprawdę ciężko jest mi powiedzieć coś więcej na ten temat. W ogóle wydaje mi się, że to pytanie jest takie trochę zbędne, no bo jeżeli ktoś miałby zwierzaka i ten zwierzak nie byłby dla niego ważny, to mi się wydaje osobiście bardzo dziwne. To raz, a dwa, przede wszystkim, no jeżeli komuś by nie zależało na tym zwierzaku, to wydaje by mi się, że nie robiłby takiego filmiku i cóż. I tyle. I to byłby koniec. <laughs> Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i zasubskrybujcie, i cóż. Aha, jeszcze powiem Wam tylko tyle, że na pewno pojawi się jeszcze jeden tag właśnie mój zwierzęcy przyjaciel, ponieważ mam jeszcze psa, z którym również zrobię taki tag, ale to za jakiś czas, żeby tak nie było tak monotonnie. I cóż, to tyle. Pa, pa! Trzymajcie się, cześć!